Cześć kochani, witam Was w pierwszym filmiku triki stylizacji paznokci. A to wszystko po to, aby przyspieszyć oraz ułatwić sobie naszą paznokciową pracę. Wiele z Was używa farbek akrylowych do techniki One Stroke, do malowania paznokci i sam, jak same wiecie, farbki lubią nam bardzo szybko wysychać. Ja mam dla Was bardzo fajny tutorial, który ym, rozwiąże tutaj nasz problem. Jak zrobić, żeby te farbki nam tak szybko nie wysychały? A więc przechodzimy już do rzeczy, już Wam pokazuję, jak to wszystko ogarnąć. To, co będziemy potrzebować, to jakaś podstawka, najlepiej plastikowa. Ja mam tutaj zwykłą taką paletkę do mieszania farbek akrylowych. Wy natomiast możecie się posłużyć chociażby zwykłym wieczkiem z Pringlesów. Także mamy paletkę. To, co jeszcze będzie nam potrzebne, to zwykły papierowy, kuchenny ręcznik. Kolejna rzecz, którą będziemy potrzebować, to zwykły papier do pieczenia. Kawałek, zwykły, kawałek papieru do pieczenia. I zabieramy się do roboty. Bierzemy sobie naszą podstawkę, bierzemy sobie nasz papier do pieczenia i odrysowujemy sobie naszą podstawkę tutaj na naszym papierze. A to głównie po to, żeby po prostu sobie to wyciąć. Także to już mamy zrobione. Bierzemy się za wycinanie. To nie musi być bardzo dokładnie. Chodzi o to, żeby tutaj nasz papier do pieczenia pasował nam do naszej podstawki. Gdy to już mamy zrobione, bierzemy sobie nasz papierowy ręcznik, składamy go sobie na pół. Natomiast jeszcze raz na pół. Wtedy wychodzą nam cztery warstwy. Bierzemy sobie nasz papier do pieczenia i robimy to samo. Odrysowujemy sobie nasz kształt.
Nożyczki i wycinamy. Kiedy mamy już to gotowe, nasze cztery warstwy, bierzemy sobie naszą paletkę czy naszą podstawkę, wkładamy sobie nasz papierowy ręcznik do środka albo na samą górę naszej podstawki. Bierzemy sobie wodę i nalewamy sobie wody. Chodzi o to, żeby tutaj nasza podstawka, ten nasz papierowy ręcznik był zamoczony. Dokładnie w ten sposób. Kiedy to już mamy gotowe, bierzemy sobie nasz papier do pieczenia, kładziemy na górę, to jest obojętnie którą stroną w zasadzie, i przykładamy sobie tutaj do naszego papierowego ręcznika. Tak jak widzicie, tutaj to wszystko nam się ładnie zespoliło, przykleiło. Jeśli mamy za dużo wody, bierzemy sobie zwykły wacik i nadmiar wody sobie wycieramy. W zasadzie sprawa już jest gotowa. Możemy się brać za mieszanie farbek. Przygotowałam sobie tutaj dwa kolory po to, żeby Wam pokazać. Nakładamy sobie naszą farbkę. Jeden kolor, drugi kolor, pędzelek. Już mamy gotową powierzchnię do tego, żeby sobie te nasze farbki rozrabiać. I teraz tak, różnica jest o tyle istotna, że gdybyśmy sobie nabrały farbkę tutaj, tak jak tu widzicie, normalnie, w normalny sposób, normalnie w normalny sposób, tak jak wcześniej, tutaj nam ta farbka bardzo szybko wyschnie. Tutaj natomiast ta nasza powierzchnia, ona jest wilgotna, także to zapobiega nam tutaj naszemu wysychaniu farbki. I papier do pieczenia ma o tyle takie fajne właściwości, że on nam będzie co jakiś czas przepuszczał te drobinki naszej wody, która znajduje się pod spodem naszego papieru. Także tutaj ta powierzchnia co jakiś czas będzie po prostu wilgotna. I to nam ułatwia sprawę, że na takiej powierzchni możemy sobie spokojnie te farbki rozrabiać i one nam tak szybko nie wyschną.
Także tak jak widzicie, sprawa jest bardzo prosta, nie wymaga jakiegoś takiego większego zaangażowania czy kosztów i spokojnie możemy sobie tutaj już bez pośpiechu nasze paznokcie czy nasz wzór malować. Jeśli nam się już tutaj ta nasza powierzchnia, ten nasz papier do pieczenia zużyje, gdybyśmy chciały, możemy go po prostu wymienić na, na, na nowy. Bierzemy go sobie, wyciągamy, wycinamy sobie dokładnie ten sam kształt, nakładamy nowy papier i mamy gotową powierzchnię. Także widzicie, bardzo fajna sprawa. Tutaj nie, nie musimy się bać, że farbka nam wyschnie. Potem y, mamy problem, bo musimy sobie te farbki wymyć. Tutaj tylko bierzemy sobie nasz ręcznik, wymieniamy i sprawa jest załatwiona. Także mam nadzieję, że tutaj ten wasz, ten mój tutorial Wam się podobał, że to ułatwiło Wam pracę i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam serdecznie, papa, cześć!